Śpiewanie było coraz bardziej intensywne. Zbiorowisko łysych zaczęło nagle przyspieszać. Zaczęli skakać szybciej oraz niskotonowa muzyka, którą śpiewali, zaczęła nabierać coraz większego tempa. Przywódca wyglądał, jakby dostał wylewu i padaki jednocześnie. Trząsł się cały na ziemi oraz nadal krzyczał. Rodzinka Matama dalej wyglądała jak obłąkana. Niedorozwinięty Matam pomyślał, że dobrym sposobem będzie przekroczyć płomienie, bo wydawało mu się, że zobaczył, jak jego upośledzony brat woła go. I tak wszystko się powoli psuło, przez to, że ta nad wyraz inteligentna rodzinka darła mordę, ale to, że coś ulegało zmianie, nie zostało zauważone przez nikogo. Znakiem, że coś się psuło, było to, że ten niedorozwinięty przywódca leżał na ziemi. Matam przekroczył płomienie. Przed sobą ujrzał świat łysych, przynajmniej tak mu się wydawało. Jednak kretyn nie zauważył, że to jak opisywała go jego przygłupia rodzina, to odbiegało o sto osiemdziesiąt stopni od tego, co tu zauważył.